Nie musisz używać słów, żeby manifestować rzeczywistość. Wielu ludzi skupia się na afirmacji, czyli gadaniu w kółko tego samego do siebie, jakby to miało coś zmienić. To trochę jak modlitwa do Boga. Zastanów się, ile razy w życiu odmówiłeś zdrowaśki albo Ojcze Nasz. Pomyślałeś kiedyś, że Bóg to istota o absolutnej wiedzy i o absolutnej inteligencji, a ty gadasz do niego jak do debila. Nie wiem jak ty, ale wydaje mi się, że coś tu poszło po prostu nie tak. Twoje słowa i myśli muszą być konkretne, przejrzyste. Masz wiedzieć, czego chcesz. Jeżeli w kółko powtarzasz te same słowa czy zdania, to jak to świadczy o twoim zrozumieniu sytuacji? Co ci ma niby dać powtórzenie milion razy słów jestem bogaty lub jestem zdrowy? Czy masz jakieś wątpliwości, że powtarzasz ciągle to samo? Pomyśl, jak w takim razie siła twórcza ma cię traktować na poważnie. Tak naprawdę liczą się tutaj głównie twoje emocje. Możesz w nieskończoność powtarzać do siebie, że jesteś bogaty, ale jeżeli wewnątrz czujesz się biedny, to efekt może być tylko jeden. I nie będą to pieniądze. Jeżeli czujesz w sobie moc, to powiedzenie słów raz a porządnie, z pełnym przekonaniem jestem bogaty, w zupełności wystarczy. Kiedy mówisz te słowa i w kościach czujesz moc tych słów i prawdę tych słów, to wtedy to ma moc twórczą. Im więcej razy będziesz to powtarzać, tym gorzej dla ciebie. Także ja osobiście mówię wielkie nie dla bezsensownej afirmacji i modlenia się w kółko o to samo. Jeżeli chcesz rozmawiać z wszechświatem, chcesz rozmawiać z Bogiem, to rób to jak z inteligentną istotą. Konkretnie, tak jak rozmawiasz ze swoimi znajomymi czy rodziną.